Cześć, z tej strony Maciej Kulhawik, Król Wrocławia odpowiada na pytania na temat występowania. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. W tej kolejności. Cześć, z tej strony Maciej Kulhawik, Król Wrocławia, a w tej serii odpowiadam na pytania na temat występowania, więc jeśli macie jakieś takie pytania do mnie, piszcie w komentarzach, wszystkie czytam, przeklejam w dokument i odpowiadam. Jedziemy. Adam Socha pyta, jak zrobić, żeby widz zapamiętał nasze show? Jest tutaj więcej pytań od Adama, ale zrobimy je w osobnych odcinkach. Adam Socha pyta, jak zrobić, żeby widz zapamiętał nasze show? Być zajebistym. Chyba to jest jedyna opcja. Być... Ty, no... Bardzo dobre pytanie. Jak widać, nie zastanawiam się nad nimi wcześniej, e, tylko je tutaj zapisuję. No chyba jedyną opcją, nie ma tu jakichś trików, nie ma tu jakichś specjalnych porad, zrób to, to i to, żeby widz zapamiętał nasze show, ono musi być bardzo dobre. O, i jest takie ładne powiedzenie, że mm, widzowie zapomną to, co mówiłeś, zapomną to, co tam robiłeś, co to były za sztuczki, kogo to obchodzi, ale nigdy nie zapomną tego, jak się z tobą czuli, jak się przy tobie czuli. Więc chyba naszym takim głównym objective powinno być to, objective celem powinno być to, żeby sprawić, żeby ci ludzie czuli się wyjątkowo na naszym pokazie. W jaki to będzie sposób? Czy będziecie turbo zabawni, czy będziecie turbo e, wzruszający, melancholijni, czy to będzie, wiesz, czy to będzie petarda, wodotryski, fajerwerki, największa wietara, wiertara świata. W jakiś sposób trzeba zrobić takie wrażenie na widzu, że on za dwadzieścia lat, jak będzie opowiadał tam kolegom, a, widziałem kiedyś takiego magika, który a, coś takiego zrobił. Sam czasem, no nie, dobra, sam czasem spotykam się z tym, że spo-, zrobiłem dość dużo tych pokazów na ulicy w całej Polsce i czasem ludzie mówią, a widziałem twój pokaz e, cztery lata temu w Kołobrzegu i po-, poznałem cię po czerwonych butach. No dobra, no to mam ten swój element, powiedzmy czerwone buty, które mnie jakoś tam e, wyróżniają, ale, ale to nie jest tak, że ten chłop, kurde, widziałem pokaz Macieja Kulhawika i on był super ekstra. E, poznał mnie, po, zobaczył mnie, poznał mnie po tych butach i sobie przypomniał pewnie uczucia towarzyszące, towarzyszące temu pokazowi. Nie miał pojęcia, że ja tam robiłem sznurki, cytrynę, lizaki, co tam się działo wtedy na pokazie. Tylko raczej przypomina sobie to, co, co wtedy czuł. Więc wiesz co, Adamie Socho, ja się bardzo często nad tym zastanawiam, wiesz? Bardzo często się nad tym zastanawiam podczas eventów, na przykład, gdzie tak jak występuję na ulicy, tam krzyknę trzy razy, że jestem królem Wrocławia i wpiszcie mnie w Instagram.
Tak yy, i rzeczywiście tam ludzie wpisują, czasem się pojawiają jacyś ludzie na Instagramie po tym streetie. Tak na eventach to by absolutnie nigdy nie przeszło. Nie, nie, nie wyobrażam sobie, że zapamiętajcie mnie, bo jestem... Nikim tam nie jestem. Jestem tam rozrywką i ma być fajnie. I jak zrobię dobrą robotę, to oni, to oni to zapamiętają. Gwarantuję ci, nieraz, go, kurde, jak jeszcze współpracowałem z Antkiem, godzinami się zastanawialiśmy, jak sprawić, żeby widzowie zapamiętali mnie, że widzieli Macieja Kulhawika, iluzjonistę V I P, czy Macieja Kulhawika, króla Wrocławia. Gówno to kogo obchodzi, co, kogo tam oni widzieli, ale jak sprawisz, czy ja sprawię na pokazie, że oni jeszcze będą czuli się wyjątkowo, to oni widzieli, wiedzieli, na której imprezie mnie widzieli. To jak tak bardzo im się spodobam, że chcą mnie mieć u siebie, to mnie znajdą. To pójdą do, do, do organizatora imprezy i się spyta, ty, jak się nazywał ten pajac, co tam w czerwonych butach biegał po imprezie? Maciej Kulhawik. Aha, możesz mi dać jego numer? Mogę. I tak wielokrotnie słyszałem właśnie takie historie u siebie, że ktoś, chłop mnie, pan mnie widział e, na Sylwestrze, który zrobiłem trzy lata wcześniej w jakimś hotelu. On, rzeczywiście, że nie wiedział, kogo, kogo oglądał, bo, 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 e, no bo nie ma opcji, żeby zapamiętał Maciej Kulhawik, jak to się pisze. W ogóle moi koledzy nie wiedzą, jak się pisze moje nazwisko, a co dopiero ktoś obcy, gdzie to usłyszał dwa razy może powiedziałem, że jestem Maciej, ale spodobałem mu się. On dzwoni do hotelu i się pyta, Sylwester dwa tysiące siedemnaście, jak się nazywał iluzjonista? Hotel mu podaje. On dzwoni do mnie i chce mnie na urodziny żony. W taki, oczywiście, w taki sposób, w taki sposób według mnie działa to po prostu najlepiej. Możecie rozdawać wizytówki w fikuśny sposób, wyczarowywać je spod iPhone'a sześć i pół, ale jak show było chujowe, to to, to, to że w ten sposób wyciągnięcie wizytówkę, to kogo to obchodzi? Także ja <laughs> mówiłem to wielokrotnie w tych dwóch wywiadach, które miałem, że zawsze marzyłem o tym, żeby mieć taką chwytliwą ksywkę jak e, Magicofy, Magik Y czy Just Eddie Show. To jest coś, co się, coś, co się zapamiętuje. Stąd też e, takie zrządzenie losu, że dzięki jakiemuś przypadkowi wymyśliłem sobie tego Króla Wrocławia i na ulicy on się sprawdza świetnie, ale jak jestem na jakimś evencie dla yy, Michała Sołowowa, nie krzyczę tam, że jestem królem Wrocławia, bo tam jestem psem, który ma szczekać, jak oni powiedzą, że mam wychodzić na scenę. Nie no, tam nie wypada mi po prostu, nie wypada mi się jakoś tak specjalnie promować. Mam nadzieję, że moja magia mówi sama za siebie, że mój pokaz się broni. I tego życzę Wam, drodzy kochani performerzy.
No co? Oczywiście teraz akurat się patrzę na swoją walizkę starą z, ze Streeta, gdzie jest napisane maciej kulhawik kropka p l i pamiętam, jak w dwa tysiące szesnastym roku występowałem na ulicy, e, miałem tą walizkę ze sobą. Gówniana wal-, gówniana walizka za trzy dychy, pomalowana nawet nierówno, ale było tam napisane maciej kulhawik kropka p l e, i tak się składało, że jeden z najbogatszych Polaków przechodził się wrocławskim rynkiem. Później jak do mnie zadzwonił, mówi, ja nie, nie oglądałem pokazu, widziałem, jak ludzie się bawią i nie podchodziłem do pana, może oglądał pokaz gdzieś tam w tył, ale nie podchodziłem do pana i ja sobie tam zerknąłem na, na walizkę, zapamiętałem i ze strony do mnie zadzwonił. Także to był dla mnie jakiś szok. Spędziłem dwa dni u nich na fantastycznym weselu, na weselu i poprawinach. No wiadomo, warto mieć takie gdzieś tam znaki, no ale to chyba jest tak oczywiste, że warto, żeby jednak gdzieś było napisane, że jesteśmy Maciej Kulhawik, ale jak to wygląda? maciej kulhawik kropka p l. No nie wygląda za dobrze, ale w tamtym wypadku zadziałało. Ale najbardziej zadziała dobry pokaz, kochani. I tym się żegnam w tym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, piszcie pytania w komentarzach. Czytam wszystkie. Do zobaczenia w... Chyba się zbekałem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dziękuję bardzo. Cześć.